No dzisiaj to mam konkretne kombo hamburger z baru wietnamskiego połączonego z kebabem. Konkretnie jesteśmy w barze Express Grill Dworzec Wileński na warszawskiej Pradze. Starsi widzowie może pamiętają, bo poruszałem już kwestię jedzenia w tym miejscu, ale z racji, że dziś taki wynalazek na Państwa ekranach, to przytoczę historię, bo kombinacja jest niezła. Na samym początku jednak chciałbym zaprosić na mój drugi nowy kanał Kebson PZJ, na którym będę wrzucał shortsy. Chcę oddzielić jakby te pełne recenzje od okrojonych materiałów, ale tam na tamtym drugim koncie będę robił właśnie takie krótsze filmiki dedykowane na telefon. Kto ma chęć, to kanał będzie w przypiętym komentarzu. No i zapraszam. Nie wiem, ile lat właściciele prowadzą gastronomię w tym miejscu, ale historia jest taka, że wcześniej funkcjonowało to jako bar wietnamski Xien Xien. Osoby odpowiedzialne za kuchnię wprowadziły do swojej oferty kebab, który wyróżniał się smakiem na tyle, że większość ludzi zamawiała tylko kebaby i postanowiono tam zmienić nazwę na Bar Express Grill. Jak kepsa dawno nie jadłem w tym miejscu, to zaskoczyło mnie to po raz kolejny swoim produktem w postaci hamburgera, bo to takie konkretne zderzenie kultur w dziedzinie gastronomii. Kotlet typu najtańsza mielonka drobiowo-wieprzowa, jak podawano w budkach 20 lat temu, bułka od kebaba, sos czosnkowy, powiedzmy jak w kepsach, do tego słodko-kwaśna kapusta znana z barów orientalnych i sos słodko-kwaśny, który również jest ich domeną. Niezłe połączenie, co? A wiecie, co jest najlepsze? Że to wszystko, gdy złożysz sobie w bułkę, gdy złożysz sobie tę bułkę jak kanapkę i spróbujesz wszystkiego naraz, to jest po prostu smaczne. Przyznam szczerze, że pierwszy raz jadłem połączenie sosu słodko-kwaśnego z czosnkiem i kapustą rodem z dania na talerzu, do tego, z tego typu miejsc, ale powiem wam, że razem z bułką i tym kotletem smakowało to naprawdę nieźle. Dzięki tej czerwonej kapuście, która także tam się znajdowała, to powiedziałbym, że to trochę bardziej na słodko. No i ja wiem, że może to nie wyglądać zbyt apetycznie, ale przecież nierzadko zdarza się, że coś, co nie wygląda, to po prostu smakuje. Bułka taka jak w kebabach, taka jak od kepsów, opiekana z zewnątrz i miękka w środku, potraktowana była opiekaczem, a nie mikrofalą, tak jak w odróżnieniu do wielu budek, gdzie wciąż podawane są hamburgery takie jak kiedyś. W środku nasiąknięta od dodatków, trochę od sosów, trochę od kapuchy i dawało to całkiem ciekawy efekt. Co do sosów, to każdy zna te smaki słodko-kwaśnego i czosnku oddzielnie. Tylko pewnie większość właśnie tak jak i ja próbowała sobie to no oddzielnie po prostu, na jakąś tam kanapkę, czy właśnie w jakimś daniu, a połączenie no to już rzadziej tam ludzie sobie łączą te sosy i myślę, że to też było ciekawe, bo to pierwszy raz miałem coś takiego okazję jeść i było spoko. Tylko ten czosnek taki chemior, ja też wiem, że za 8 zł, bo nie pamiętam, czy powiedziałem, ile to kosztowało, ale no u Semaka to za tę kwotę to nie ma co wybrzydzać, bo nawet będzie chyba najtańszy hamburger w kategorii tych jak kiedyś, które nagrywam. Kotlet, wiadomo, o co chodzi, tutaj zamiast walorów smakowych to skupiłbym się w kategorii tych sentymentalnych do starszego jedzenia. Jak tam sobie kiedyś ludzie jedli, w sumie to nic specjalnego, produkt z hurtowni i tyle, coś jak te gotowe w paczkach z marketu, które można kupić samemu, ale także Ten był nieco przygrillowany, był ciepły, każdy starszy widz raczej jadł już coś takiego na mieście x lat temu, no i co można więcej powiedzieć. W zasadzie znajdowały się tam jeszcze surówki, ale o tym się już wypowiedziałem w kategorii dworcowego jedzenia, to tak jak wcześniej nie wygląda, ale smakuje zaskakująco, cena niska, można podjeść, mimo wszystko będę traktował to w kategorii jedzenia jak z budek kiedyś i w tej kategorii daję ósemkę do porządnych, nowoczesnych hamburgerów, burgerów. Wiadomo, że to nie ma podjazdu, ale może i takie pojawią się w większej ilości na moim kanale w przyszłości. Teraz mam taką serię nagraną śladem jedzenia jak za mało lata. Tego będzie troszkę więcej teraz. Kebabów będzie mniej, te jedzenie takie typu PRL, późniejszy, czy tam właśnie lata 90., to już nie PRL, ale właśnie coś takiego mam nagrane, sentymentalną serię trochę takiego jedzenia. Potem wrzucę sobie serię falafele, bo obiecałem na fejsie taką serię, że jak Polska wyjdzie z grupy, to robię o tym kilka odcinków. Na dziś to na tyle. Subujcie nowy kanał, tam takie wypierdki na telefon będą, także będzie się działo.